Ja jestem Pumix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj nie wiem, co będziemy robić, ale będziemy coś na pewno robić. <laughs> Więc no, to na pewno będziemy robić. Dźwięk może być troszkę dziwny, ale to nie moja sprawa, sorka. Za 30 subów będzie, no, za 30 subów będzie specjal na milion. <laughs> Na milion. Na 30, no, specjal na 30 subów będzie. Więc no, 30 już nam brakuje, nie mało, brakuje nam jeszcze 6, naprawdę 6 subskrypcji. Lecimy. Niedługo może będą live'y, więc no. Dzisiaj jest tak, nowy sezon już wyszedł <laughs> dawno, ale no, ale robię coś. Teraz odbierzemy sobie tu i możemy sobie odblokowano nową klasę karnetu zadymiarskiego. Kliknij, stukaj tutaj, aby odebrać nagrody. Ale na razie nie odbierzemy. Na razie będziemy zbierać no, puchary. Puchary, pucharki, no wiecie. Zagramy. Możemy sobie zagrać Karlem. Okej, lecimy. Let's go, let's go, let's go. Chcą mi ewidentnie zabrać ten Dawid z tym Leonem. Uff, uciekłem jakoś. Jakoś. Nie, nie uciekłem. No. Więc ja już się zrobiłem <laughs> słaby w Brawla. No. Spodziewajcie się czegoś naprawdę ostrego. Dwóch nowych widzę. Napiszcie coś miłego w komentarzu, a przypnę wam serduszko albo jakieś pomysły na grę. To przypnę wam serduszko.
Albo jak chcecie też, no to możemy prowadzić pogromcy mitów. Więc no, jakbyście chcieli. Oje. Lol. Nara, no. To oni są, co? Ale nie wal, proszę. Tymi dynamitami. Okej, jeden mniej, drugi mniej. No. Więc na razie... Lol. Więc no, na razie wygrana Karlem. Spadłem dużo. No to sobie odbierzemy już. Słyszałam, że można zrobić tak. Można. I teraz już ten. No i tak zostawię. Lol, okej. Okay. No, nowy zadymiarz, Surge. Nawet wam pokażę może. No. Więc na razie to są krótkie filmy. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia później. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, jeżeli jesteście nowi. Subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli chcecie dostawać powiadomienia. Więc ja już się dziękuję. Karl może też się dziękuję i do usłyszenia. Papatki.